Ilona Małek, witam. Zapraszam na rozmowę Telewizji Rzeszów. Coraz więcej samorządów skarży się na to, że w związku z podwyżką cen ropy komunikacja autobusowa staje się nieopłacalna. Czy to dotyczy także samorządów na Podkarpaciu? O tym rozmawiała będę z panem doktorem Sławomirem Poradą, zastępcą przewodniczącego zarządu Związku Gmin PKS w Rzeszowie, a także zastępcą wójta Trzebowniska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Jak ta sytuacja wygląda u nas? Czy rzeczywiście ta komunikacja jest nieopłacalna i czy grożą nam likwidacje połączeń?
Ja myślę, że na początku trzeba Państwa uspokoić, że nie grożą nam likwidacje połączeń. Natomiast sytuacja jest taka, jak pokazują dane gospodarcze. Rzeczywiście koszt wozokilometra wzrósł znacząco ze względu w szczególności na koszty związane z paliwem. Zakładaliśmy do budżetu Związku Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa w miesiącu grudniu wozokilometr w granicach złoty 27 składający się na całokształt wozokilometrów. W tym momencie to już jest złoty 88, licząc na koniec czwartego kwartału.
Czy jasno widać, że ta komunikacja jest deficytowa i trzeba do niej dopłacać?
No niestety komunikacja jest deficytowa. Ona w większości była i ciągle jest, a teraz ta sytuacja związana z sytuacją makroekonomiczną, w szczególności z kosztami paliwa, no jeszcze bardziej zaostrzyły kwestie kosztowności na tych liniach. Natomiast my jako Związek Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa będziemy robić wszystko, aby utrzymać te linie, które są do tej pory zorganizowane. Ja tylko przypomnę, że jest to dziennie 1100 linii, które obsługujemy, kursów. Natomiast jeżeli chodzi to o liczby pasażerów, to jest blisko 16 tysięcy pasażerów, więc nie wyobrażam sobie, żeby rzeczywiście doszło do likwidacji tychże linii.
Sporo.
Natomiast
Jak powiedzieć mieszkańcom, że nie dojadą do szkoły czy do pracy?
myślę, że nie ma takiej opcji. Gro kosztów niestety będą musiały na siebie wziąć samorządy, które partycypują w tych kosztach dość mocno, w zależności oczywiście od ilości mieszkańców, od wozokilometrów na danej gminie. Ja tylko również dodam, że rocznie jako Związek Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa przejeżdżamy blisko 7 milionów kilometrów. Przewozimy blisko 4 miliony ludzi, więc jest to olbrzymia ilość i olbrzymie dane, które świadczą o tym, jak ta komunikacja podmiejska jest bardzo rozbudowana. To jest teren, drodzy Państwo, Pani redaktor, który obejmuje obwarzanek miasta, tak mówiąc bardzo obrazowo, blisko 200 tysięcy mieszkańców, więc tych mieszkańców może nie w całości, ale w dużej części, w szczególności młodzież i studentów, dowozimy naszą komunikacją do do Rzeszowa, do stolicy województwa, bo tam się rzeczywiście uczą, pracują czy też studiują.
To od razu pytanie, jak zracjonalizować te przejazdy, tak by na przykład nie było takich sytuacji, że autobus czerwony i zielony, czyli PKS i MPK, spotykają się w tym samym czasie i pasażerowie mają wybór, mogą wsiadać tutaj, mogą wsiadać tutaj.
Jesteśmy już po wstępnych rozmowach z naszymi partnerami z Rzeszowa i chcemy rzeczywiście w sposób partnerski i taki racjonalny tak zaprogramować linię, aby nie było dublowania, o czym pani redaktor wspomniała, autobusów, kolokwialnie powiem, czerwonych i zielonych, bo takie określenie funkcjonuje. A więc na pewno będziemy chcieli zarówno my, jak i myślę, że strona nasza partnerska rzeszowska uracjonalizować tam, gdzie autobus nie pojedzie czerwony, pojedzie zielony, prawda? Albo na odwrót. Ma to oczywiście na względzie przede wszystkim tą taką przemyślaną i racjonalną gospodarkę kosztami, to przede wszystkim, ale również dowiezienie pasażera w oczekiwanej godzinie i w oczekiwanym momencie, w szczególności do centrum Rzeszowa. Myśmy już poczynili, ja powiedziałem, że przystępujemy do rozmów, ale takim preludium do tego wszystkiego był bilet ten zintegrowany.
No właśnie, czy on zdał egzamin?
Tak, tak. To jest sukces zarówno, myślę, że Związku Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa, jak i też miasta Rzeszów. Udało się w końcu po długich miesiącach wspólnych negocjacji, tych takich biznesowych i również samorządowych, wynegocjować świetne warunki, ale warunki dla pasażera. Pasażer rzeczywiście teraz może na jednym bilecie z gmin członkowskich PKS-u jeździć niezależnie czy autobusem zielonym, jeszcze raz wróćmy do tego, czy autobusem czerwonym.
A jak wygląda wymiana taboru? Bo wiem, że są już wysłużone niektóre autobusy, które mają 18-20 lat. Czy udaje się je wymienić na te bardziej ekonomiczne i ekologiczne?
Pani redaktor, Zarząd Związku Gmin Podkarpacka Komunikacja Samochodowa przez ostatnie lata, trochę się pochwalę, poczynił mnóstwo starania, a w szczególności tutaj włodarze ościennych gmin wchodzących w skład tego związku. Przypomnę, że jest to 15 samorządów, wcześniej to było 9, już jest 15, więc bardzo duża liczba, myślę, i silny, silny głos, jeżeli chodzi o transport publiczny. Zarówno zrealizowaliśmy duży projekt unijny i zakupiliśmy 54 nowe autobusy, które Państwo możecie zobaczyć jeżdżące po Rzeszowie, po tych gminach członkowskich, jak również co kilka miesięcy dokupujemy nowe autobusy, które stanowią też taką formę zastępowania starych, wysłużonych autobusów. Jak również, proszę Państwa, no, walczymy też z taką opinią przedsiębiorstwa, które było mocno zakorzenione jeszcze w myśleniu tym takim dość archaicznym. Zmieniamy mentalność zarówno pracowników, zmieniamy podejście również kierowców. Chcemy rzeczywiście, żeby to było nowoczesne przedsiębiorstwo, które przede wszystkim ma na celu służenie pasażerom, przede wszystkim tym pasażerom, którzy chcą dostać się do Rzeszowa i z powrotem do swojego domu.
Czy pomimo tej całej sytuacji ekonomicznej jest szansa na rozwój?
Tak, oczywiście, że jest szansa na rozwój. Ja myślę, że nawet nie myślę, stawiam taką głęboką tezę, że no jesteśmy skazani również na partnerskie relacje z Rzeszowem, bo czas najwyższy, i to już się stało, to trzeba zaznaczyć, w końcu powiedzieć, że nie jesteśmy żadną konkurencją dla MPK, dla ZTM-u. Jesteśmy partnerem, który się świetnie uzupełnia w tej całej aglomeracyjnej części Rzeszowa, bo naszą rolą jest przede wszystkim dowiezienie pasażera do Rzeszowa i jego przywiezienie. Natomiast nie jesteśmy tutaj zainteresowani rozwożeniem pasażera po mieście. To jest rola rzeczywiście przewoźnika stricte miejskiego. Tak jak powiedziałem na wstępie dzisiaj mojej wypowiedzi, to jest blisko 4 miliony pasażerów komunikacji PKS-u, więc jest to olbrzymie, to jest dwa razy tyle, co liczy województwo nasze podkarpackie rocznie przewożonych w obrębie właśnie Rzeszowa i do Rzeszowa. Więc te liczby rzeczywiście no, chyba przemawiają za tym, żeby w sposób taki dość koncyliarny i partnerski zorganizować tą komunikację. Myślę, że i jestem przekonany, że tak się stanie już w najbliższych miesiącach.
To teraz o innego pasażera chciałam zapytać, czyli tego pasażera, który jeździ koleją, ponieważ trwają konsultacje związane z Centralnym Portem Komunikacyjnym. I wiem, że jest tutaj sporo protestów, ponieważ mieszkańcy gminy nie chcą mieszkać w pobliżu tych linii, gdzie pociągi będą się poruszać z bardzo dużą prędkością.
To jest, pani redaktor, bardzo ważny element, który no niestety spędza sen z powiek wielu mieszkańcom naszej gminy. Ja pragnę zaznaczyć, że my nie sprzeciwiamy się całej inwestycji, która jest, myślę, że kluczową inwestycją z punktu widzenia tutaj polityki rządowej. Natomiast,
Czyli ona jest potrzebna, ale nie koniecznie w tych miejscach, które zostały wyznaczone.
to znaczy, ja nie będę mówił o celowości tej inwestycji, bo nie od tego jestem.
Mhm.
Natomiast jako samorządowiec mogę rzeczywiście mocno tutaj zaprotestować i powiedzieć, co nam się nie podoba i co przede wszystkim mieszkańcom się nie podoba.
I co mieszkańcom się nie podoba. Na przykład to, że mają być wyburzane ich domy.
Dokładnie tak. To są te cztery warianty, które zostały zaproponowane mieszkańcom. W każdym z tych wariantów dochodzi do wyburzenia, a co za tym idzie również alokacji całej tej inwestycji w obszarach mocno zurbanizowanych na terenie Jasionki i gminy Trzebownisko. I tego się mieszkańcy sprzeciwiają. Pomimo różnego rodzaju wskazań zarówno samorządu, jak i mieszkańców, gdzie alternatywnie mogą te trasy przebiegać, no nie doszło póki co jeszcze do osiągnięcia konsensusu w tej sprawie. W związku z powyższym no, mieszkańcy ciągle proszą, ciągle nalegają, ciągle proszą o zwrócenie uwagi na ten fakt, bowiem rzeczywiście, no, proszę zauważyć, jak wygląda dzisiaj nasza Jasionka w gminie Trzebownisko i trzeba również zrozumieć tutaj mieszkańców. My sobie zdajemy sprawę, że mieszkamy w Jasionce w gminie zlokalizowanej blisko lotniska, natomiast to nie tylko lotnisko, to również autostrada, która idzie przez tą miejscowość, to droga szybkiego ruchu, która idzie również przez tą miejscowość S19, prawda? No i kolejna ma iść szprycha ta łącząca Rzeszów z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Jej ulokowanie wzdłuż pasa tego transportowego, wzdłuż autostrady wydaje się racjonalne, natomiast my jako samorząd i również mieszkańcy sprzeciwiamy się tej odnodze lotniskowej, która nie ma uzasadnienia ani ekonomicznego. O tym mówią również eksperci, bo pan marszałek województwa podkarpackiego wraz z gminami buduje również podkarpacką kolej aglomeracyjną, która będzie zasilać lotnisko w pasażera, będzie zasilać strefę przylotniskową w pracownika. Natomiast ta kolej szybkiego ruchu no, takiego celu na pewno nie będzie miała. A zrujnowanie dużej miejscowości, zrujnowanie terenów dzielnicowych, zamieszkałych, bądź co bądź trzeba to powiedzieć, również przez pracowników, którzy się ze względów na właśnie powstawanie licznych fabryk w naszej gminie tutaj osiedlili z rodzinami, no rzeczywiście burzy potężny opór społeczny. I to wywołuje kolejne protesty i strajki mieszkańców.
Z tego, co pamiętam, ostatni pod koniec kwietnia, ale kolejny planowany jest na 10 czerwca.
No dochodzą do nas sygnały, że ta oddolna inicjatywa, która się utworzyła, rzeczywiście planuje przyłączyć się do ogólnego polskiego strajku wszystkich mieszkańców niezadowolonych nie mówię, że z samej inwestycji, ale z przebiegu tej linii kolejowych i 10 czerwca będzie taki kolejny strajk. Z tego, co słyszymy z wniosków organizatorów, również no, połączony z blokadą ciągów komunikacyjnych.
Skoro jest pan zastępcą wójta Trzebowniska, to chciałam zapytać, podobno jest to gmina bardzo amerykańska. Czy to się przekłada na gospodarkę?
To gmina przede wszystkim, która ma swój potencjał w ludziach. Tak bym zaczął od tego, prawda? My jesteśmy gminą, która no, jest już taką noclegownią Rzeszowa. To już prawie 23 tysiące mieszkańców tej gminy, więc olbrzymi, olbrzymi wzrost. Cieszymy się, że rzeczywiście coraz więcej przybywa nam mieszkańców. Również cieszymy się z tych mieszkańców, którzy goszczą u nas, bo tak to odbieramy. To są zarówno żołnierze amerykańscy, to nie jest tajemnicą, wszyscy Państwo doskonale wiemy, że w Jasionce stacjonują. Mamy również oczywiście naszych gości z Ukrainy, też może nie w takich ilościach, ale jak Rzeszów, ale też sporo, sporo mieszkańców jest tutaj. Natomiast czy gmina Trzebownisko czerpie z tego korzyści? Nie, nie czerpie z tego korzyści. My jesteśmy gminą, która zajmuje się rozwiązywaniem problemów naszych mieszkańców przede wszystkim.
Ale czerpią pewnie restauratorzy, hotelarze,
Tak, takie sygnały do nas dochodzą. Rzeczywiście i pizze, i różnego rodzaju inne smakołyki cieszą się sporą popularnością wśród naszych gości ze Stanów Zjednoczonych.
właściciele pizzerii.
No ale również no, nie jest tajemnicą, że gro mieszkańców i naszego pięknego Podkarpacia, i całej Polski przyjeżdża, żeby rzeczywiście zobaczyć stacjonujące tutaj wojsko, czy też te inne otoczkę infrastrukturalną, tak to ładnie dyplomatycznie powiem, która wiąże się z tym faktem.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.